Dobry wieczór. No mamy takie te... O, poczekaj, to on w ogóle jakiś taki nieostry.
No bo on jest niewyraźny po prostu. Jest niewyraźny. Cześć mamy i taty, dawno tutaj was nie było u nas. Wiecie, no spokojnie. No weź mi tego pajaca zdejmij, no. No bo...
To dziadek do orzechów.
Tak.
Am, am, am.
A gdzie on to orzechy zjada dupą? Tu się wkłada?
Tutaj, tu.
A, dobra. A wiesz, że ja nie wiedziałam, czemu to tak? Ale jaja.
Bo on ma takie... O.
Patrzcie, człowiek głupi całe życie.
Am, am, am.
Całe życie głupi. A... <laughs>
A no miałaś jeszcze to mamy, no.
No wyjąłeś mnie, no ale po co ci pokazywać wszystkie gadżety, co ty sobie kupiłeś w chińskim markecie?
Ale chodzi o to, żeby...
No naprawdę, Paweł, ale przestań już się bawić.
To nie jest z chińskiego marketu. Naciśnij, żeby tak wiesz.
Żadna rzecz nas nie zaspokoi, jeśli żadna rzecz nie nakarmi ci serduszka.
Ale my to będziemy za... Ale to się... Ale to jest...
Ja wam powiem, nie no.
No weź tylko naciśnij, bo to jest dla super influencerów, no.
No patrz, będzie się kłócił, no będzie się kłócił, sam jesteś...
<laughs> Jak powiedziałem, no właśnie.
Słuchajcie, i tak...
No. No tak.
Zobacz się, wyfafrałeś się do państwa, jak ty wyglądasz.
Przepięknie wyglądam.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, mamy i tato.
No już, już, już.
No więc tak, czasem nie było nas parę dni, ale czasem te trudne sprawy też trzeba pozałatwiać i powiem wam, że nie taki ten diabeł straszny, czy tam ten wilk, jak...
Jak ten ZUS malują?
Tak, dokładnie tak. I co jeszcze chciałam powiedzieć, że strach to jest taka popierdoła w naszej głowie, która nas tak po prostu jakby nagrywa w nas takie przekonanie, że będzie tak źle, że się posram, posikam i po prostu, a że w rzeczywistości to jakby w tym czasie, do którego dochodzimy, no bo zobaczcie, co my mamy. My projektujemy strach na przyszłość. Kurwa, teraz jest dobrze, ale jak ja się będę bał, jak ja tam pojadę, to tak się będę bał, tak się kurwa będę bał, że po prostu nie wytrzymam, no nie? A tak naprawdę jak tam pójdziesz, to już się nie boisz, bo... <laughs> Więc takie sprawy trzeba załatwiać, nie odkładajcie, pamiętajcie na później. I pamiętajcie, że żyje się tylko w tu i teraz. Nie w jutro, nie we wczoraj, tylko w tu i teraz. I chciałam wam powiedzieć, jaką mamy refleksję, tak żeśmy trochę świata pozwiedzali i tak sobie ludziom się przyglądamy. I ja jak byłam na studiach, to pamiętam, że tak bardzo chciałam tym tramwajem, tak sobie myślę, kiedyś będę miała dzień wolny, ja sobie wsiądę do tego tramwaju i tak będę oglądać przez tą szybę tych ludzi, tak co oni robią, jak się zachowują, jak relacje wyglądają, tak, a nigdy tego nie zrobiłam. W każdym razie przyglądanie ludziom jest bardzo ciekawe, bez jakiejś specjalnej oceny, tylko po prostu, żeby patrzeć na ich różne zachowania. I tak sobie...
Chociaż mamy czasami takie zabawy, znaczy głównie w lato, jedynie w lato, kiedy siedzimy sobie w ogródku, na przykład przy kawce gdzieś tam w ogródku, to podkładamy głosy parom, czy tam w ogóle ludziom, którzy sobie siedzą i tak rozmawiają. Oni tylko tak robią, tak widzimy tylko.
A wtedy podkładamy sobie głosy, co oni mówią, to takie dubbing po prostu.
No, my jesteśmy tacy zabawowi, po prostu lubimy się czasem pobawić, nie?
No.
No i tak mi się wydaje, że my, może mało się nad tym zastanawiamy, ale takie mam gdzieś wrażenie, wiecie, że mało ludzi ma tak naprawdę szacunek do siebie. Bo my tak jesteśmy nauczeni, no jesteśmy bardzo często poprzekraczani, możecie się zgadzać albo nie, ale wiem już, że na pewno tak jest.
To będzie słowo roku, nie będzie słowo sigma, nie będzie słowo tam wulkan, gamma, tylko teraz słowo roku to będzie przekroczony, poprzekraczany.
Alfa, beta, gamma, tak? Ja uważam, że wszyscy jesteśmy mocno poprzekraczani, to nawet widać po budowie ciała, po sylwetce, ale to nie o tym dzisiaj, to myślę, że to na webinar taki ciekawy temat. Ale jak dużo ludzi nie ma do siebie szacunku. Widzicie, to jest tak, że dopóki ja nie mam szacunku do samej siebie, to ja nie mogę żądać tego szacunku od innych. No bo jeżeli ja nie szanuję siebie, swoich granic, swoich potrzeb, swoich emocji, swoich uczuć, swoich odczuć, swoich doznań, to nikt nie jest w stanie tego uszanować, bo on patrzy na mnie, ale cienias, kurwa, jego szanować.
No dobrze, dobrze, bo sobie, czekaj, ale ty teraz nie wmawiaj teraz, wiesz, ludziom, że teraz tylko numer polega na tym, że jak ja nie szanuję swoich, jeżeli cię nigdy nie nauczył swoich granic, jeżeli ty masz przekroczone, bo to przekraczanie to nie jest, że ktoś jest poprzekraczany, kurna, że poprzekraczany, że leżał, a ktoś go przekroczył, se wszedł i przekroczył, tylko przekraczanie granic, w skrócie przekroczony, czyli przekroczone granice.
Przekraczanie granic.
Jeżeli ktoś cię nigdy nie uczył, że ty możesz mieć swoje zdanie, że ty możesz mieć swój pomysł, że ty możesz mieć emocje, że ty, ale za to musisz robić to, co inni, musisz czuć to, co właśnie ja ci powiedziałem, ktoś powiedział, no to wtedy jak, skąd się ten szacunek ma się do siebie wziąć, no?
Swoje emocje. No bo my jesteśmy tak atawistycznie nauczeni tego, że my tu żyjemy po to, żeby nas stado akceptowało. Czyli im bardziej się poświęcam, tym bardziej mnie stado akceptuje.
Szacunek masz mieć do starszego, do mądrzejszego, do... no. Ale mówię, że jest szacunek, to jest szacunek. Szacunek do starszego masz szacunek, do profesora szacunek, do nauczyciela szacunek, do księdza szacunek, do tego szacunek, do wszystkich szacunek.
Nie? Do księdza szacunek.
No tak, no przecież no bo mówię to, co usłyszysz i teraz jak ty masz najpierw do siebie szacunek, no.
A czemu do księdza mówisz pochwalony, a do mnie on nie mówi pochwalony?
To jesteś na końcu.
A czym on się różni? Ksiądz Kaczkowski mówił, no wchodzi i mówi, jestem ksiądz Piotr. No chyba widać po koloratce. To tak jakbyś mówił, jestem aktor Paweł.
Tu widać też po koloratce?
No nie, jestem biolog Paulina, wiesz.
O, fajne.
Jestem fryzjer Jola.
Ty fajne, jakby się tak normalnie, to w końcu by ludzie od razu nie musieli pytać, że cześć, what are you doing for living?
Tak. Księgowa Agnieszka, cześć.
What are you doing for living?
Jak się nazywasz?
No, no.
Księgowa Agnieszka.
To jest fajne.
No ksiądz to jest jego tożsamość po prostu, wiesz.
No.
Ludzie w ogóle nie mają swojej tożsamości, dlatego...
Tancerz erotyczny Bartosz.
Nie, to od razu by było widać przecież.
Dziwka Magda.
No, <laughs> kurwa, zajebiste.
<laughs> Ja pierdolę, weź. No i słuchajcie, i dlatego, ponieważ my nie znamy swojej tożsamości, ja tak przewróciłam tą kamerę na siebie, bo, no chodź się przytul, żeby się przytulił, chodź.
Ale oczywiście, tak. No czekaj. Nie, bo ja teraz tu włączę ten...
Nie, nie, nie zgadzam się, po prostu gadżety z chińskiego marketu, naprawdę.
No ale żebyśmy... To nie są gadżety z chińskiego marketu, tylko z super sklepu dla influencerów YouTube'owych.
Ale poczekaj, bo myśmy nic nie powiedzieli, tylko się kłócimy publicznie, no.
No nie, kłócimy się.
Bo byliśmy urodziny i nie mogliśmy się kłócić przez tyle dni.
Poczekaj, no ale to teraz chodzi o to, bo...
Cicho, Paweł, cicho! I teraz tak, słuchajcie, ja wam powiem. My nie Dobrze, i teraz.
Szacunek, wracamy teraz do szacunku.
My nie znamy swojej tożsamości. Nam się wydaje, że moją tożsamością jest matka.
Co?
No a jak, co jest twoją tożsamością?
Jezus Maria, co to znaczy twoją tożsamością jest matka? Co znaczy? Moją tożsamością jest matka. Co znaczy?
To jest tak jak zawód dyrektor, rozumiesz?
Nie.
Ach, słuchajcie, wracam do szacunku, ale daj powiedzieć, nie trąchaj, no tożsamość, w czym ty się utożsamiasz, kim ty jesteś na tej ziemi.
No czekaj, no ale powiedziałeś skrótem, no to powiedziałeś skrótem.
Ty jesteś przede wszystkim człowiekiem.
Sobą, no. Nie, no sobą jestem.
Sobą jestem.
No, to dlaczego matką?
To dlaczego szanujesz innych bardziej niż szanujesz siebie? Dlaczego jesteśmy nauczeni?
Bo szanuj bliźniego jak siebie samego.
No.
No.
Wiecie, gdybyśmy wszystkich szanowali tak naprawdę, jak szanujemy siebie, to byśmy nikogo nie szanowali, bo my siebie nie szanujemy. I to chodzi o granice. Zarówno te, jakie ja stawiam światu, i te granice, jakie ja stawiam sobie. To znaczy, że jeżeli ja na nikogo nie drę mordy, to na mnie nie można drzeć mordy. Jeżeli ja nikogo nie obwiniam, bo jakież ja mam prawo przerzucać czyjąś winę na kogoś? Szczególnie na dziecko, nie? Jeżeli ja nikogo nie oceniam, to nikt nie ma prawa oceniać mnie. Jeżeli ja nikogo nie obwiniam, nie wrzucam w poczucie zakłopotania, wstydu, winy, przewiny. Przede wszystkim ustalmy, czy my się chcemy poświęcać, czy my chcemy być święci, moi drodzy. Czy my chcemy być święci po śmierci? No naprawdę, ja myślę, że to dużo, dużo, dużo robi robotę. Że ja po śmierci będę święta. Więc ja nie chcę być święta, ja chcę po prostu przeżyć to życie tutaj teraz, tak? Więc jeżeli ja nie chcę być święta, to ja nie muszę się poświęcać po prostu. Ja nie potrzebuję się poświęcać. Może inni potrzebują mojego poświęcenia, ale ja jego nie potrzebuję, a ponieważ ja tu jestem najważniejsza i ty tu jesteś najważniejszy sam z sobą, sama z sobą, i ty jesteś najważniejsza sama ze sobą, to ty się nie potrzebujesz poświęcać. A ktoś się potrzebuje poświęcać, niech się poświęca. Niech się po prostu polewa tą świętą wodą i niech się poświęca. I niech zostanie sobie świętym, a my nie musimy. Możemy przeżyć jak normalni ludzie i też nam będzie dobrze.
I co to jest szacunek dla siebie? Jeżeli ja nie wymagam od innych, żeby uznawali moje emocje, moje odczucia, moje doznania, żeby mnie szanowali, to oznacza tylko tyle i aż tyle, że ja nie szanuję samego siebie, samej siebie. Jeżeli ja pozwalam innym osobom, żeby na przykład mówili, przez ciebie ojciec dostanie zawału. Zjedz obiadek, bo babci będzie przykro. Idź do cioci, bo się pogniewa. Pocałuj wujka, bo macie urodziny. To idź do cioci, to pocałuj wujka. To zjedz dziadka i tak dalej. To idź do księdza, zanieś torby sąsiadce. Pomagaj, jeśli ty potrzebujesz się poświęcać i czujesz, że będziesz święty, święta, to super, to jest twoje. Ja to zostawiam przy tobie, okej? Ja mogę szanować siebie. I wiecie co? Szanować siebie to postawić granice. To, że ja mam prawo do swoich emocji. Mogę czuć taką dobrą, niedobrą emocję. Wszystkie emocje są dobre, tak? Mogę czuć przyjemne emocje, nieprzyjemne emocje, ale to ja decyduję, jakie ja czuję emocje. I to ty, tamten, tamten, tamta, tamto decyduje, jakie ono ma emocje. I jeżeli ktoś ci mówi, przez ciebie się pochoruje, zabije się kiedyś przez ciebie, zobacz, jak ja się dla ciebie poświęcam, to się zabij, to się poświęcaj, ale na pewno nie będzie to przeze mnie. Na pewno nie będzie to przeze mnie. I w momencie, kiedy my zaczynamy się szanować i szanować zarówno te granice, które stawiamy na zewnątrz, jak i te granice, które stawiamy samej sobie, że ja też się nie będę obwiniać, ja też się nie będę zawstydzać, ja też się nie będę oceniać, ja się nie będę obwiniać, ja się nie będę opierdalać sama siebie. Chyba że będzie mi się chciało opierdalać, to się położę na kanapie i będę się opierdalać, ale za to nie będę musiała się opierdalać. To jest takie trudne, ale takie proste. Jeżeli ja postawię granicę całemu światu, to cały świat będzie mnie szanował. Jeżeli ja będę miała szacunek dla siebie, to świat zacznie mnie wreszcie szanować. Jeżeli ja pokocham siebie, to świat mnie wreszcie pokocha. Bo my na zasadzie synchroniczności to, co dajemy, to taką samą energię odbijamy, jak w lusterku.
Nie bójcie się stawiać innym ludziom granice. To, że cioci, babci, wujkowi, dziadkowi, tacie, mamie, siostrze, bratu, pani nauczycielce, szefowi będzie przykro, smutno, źle, miło, niemiło, to jest ich, to jest przy nich. To są ich emocje, a my mamy prawo do swojego dożycia. Do życia, do swojego dożycia. Kiedy dożywamy, to żyjemy.
A nie zamartwiamy się.
Także nie przejmujcie się czyimiś emocjami. Niczym się nie przejmujcie, bo jest jak jest. I tak jak jest, jest najlepiej. I my nie mamy tu żadnego wpływu na to, czy będzie inaczej.
Znaczy nie, mamy wpływ. Mamy wpływ wtedy, kiedy, tak jak powiedziałaś, jeżeli im więcej masz miłości do siebie, tym więcej miłości, bo to tak masz tę miłość, masz tę miłość, potem ona tak zaczyna wyciekać, takie światło i bije od ciebie i wtedy ta raz, że światło jest taką energią, która zatrzymuje złe, ale też zaraża dobrem i wtedy te drugie przychodzą wtedy. Więc zobaczcie, od czego się zaczyna szacunek? Szacunek się zaczyna od kocham cię, Pawełek. Znaczy możecie mówić inne imiona.
I dlatego nam trudno, wiecie, bo odkąd zaczęliśmy robić te filmiki, to prosimy was, ja w szczególności chyba cisnę, ale też nie mogę was przecisnąć, tylko sugeruję, żebyście nagrały, chwali film.
Kocham cię, Pawełek, kocham.
Taki film, gdzie włączycie sobie kamerę, staniecie z boku, no bo podobno, że jak się siedzi w słoiku, to nie można zobaczyć, jak ten słoik wygląda z boku. No to wyjdźcie z siebie, stańcie obok, jako najlepsza swoja osobista, czuła przewodniczka i powiedzcie o sobie, o tej Olimpii z boku, o tym Pawle z boku, coś dobrego. Coś, za co go cenicie, za co go kochacie, za co go szanujecie. I to będzie pierwszym krokiem do obudzenia, do przebudzenia. Szanujmy się nawzajem, szanujmy nasze dzieci, szanujmy naszych partnerów, naszą rodzinę, nauczycieli, bliskich, dalekich, panią w sklepie. Szanujmy wszystkich ludzi, ale nie bardziej niż szanujemy siebie samych.
A teraz włączymy...
Nie, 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 chiński market, nie.
Nie, no przepraszam bardzo. A kto to włączył do prądu?
Wiktoria, Wiktoria, Wiktoria.
Uwaga, zobaczcie. Patrzcie teraz. Nie wiem po co to jest, ale słuchajcie, to jest... O, teraz będzie tak.
Nie, to chyba nie. No. A jakby tu wyłączyć? O.
A co ja królik doświadczalny jestem?
Nie, no ale to ładne takie, to tak może, a może tylko będzie tak o po prostu tu sobie.
Pisie.
O, zobaczcie jak ładnie, co?
O, wolna łazienka.
O, może tak, teraz.
Bardzo. Jak w kościele.
W jakim kościele? Przecież gdzie na zielone w kościele?
Przy ołtarzu takie listwy leżą.
Gdzie? To w teatrze za kulisami takie leżą.
No, żeby brudu nie było widać. Ja raz zamiatałam scenę.
Nie, to chodzi o to, żeby...
Toż to nie do zrobienia.
O, żeby taka poświata była.
Jaka poświata.
No dla całego świata. Szacunek, miłość. <clears throat> A, jeszcze jakbyście mieli orzechy, to pamiętajcie, że do...
To dziadku w dupę.
Tutaj <laughs> miłość, wdzięczność, szacunek.
Dużo szacunku.
No.
Do tutaj, do tutu, do tu, tu, tu.
Do samego siebie.
Pa, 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 powiedziała Wiktoria.
Szacunek do samego siebie.